W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrujemy na Pogórze Przemyskie, na dwa tarasy widokowe w Słonnym i w Cisowej.
Punkt widokowy Góry Słonne, pięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza.
Z punktu roztacza się wspaniały widok na całe Bieszczady. Od lewej widoczna Magura Łomniańska, Żuków, Ostre, Trochaniec, Jawor, dalej Tarnica, Połoniny, Smerek, Korbania, Jasła, Łopiennik, Wołosań, Jaworne. Wspaniale prezentuje się masyw Chryszczatej. Widoczna jest również Tokarnia, Kamień. Widok jest naprawdę imponujący.
Kolejna tablica śladami Wielkiej Wojny, Zagórz, tysiąc dziewięćset czternasty rok. I widok z tarasu. Tu jest jeszcze jakiś szlak. O. I tak wygląda ten taras tutaj. O.
Punkt widokowy jest najlepszym miejscem, z którego można powitać lub pożegnać Bieszczady. Aby tu dojechać, należy udać się w kierunku Przemyśla. Po prawej pozostawiamy skrzyżowanie na Lesko, Góra Sobień i jedziemy bardzo malowniczymi serpentynami.
Dość duży parking tutaj na tym punkcie widokowym.
Z punktu widokowego w Cisowej rozpościera się wspaniały widok.
Jesteśmy gdzieś na drodze dwadzieścia osiem. Stanęliśmy tutaj w takim punkcie widokowym.
Negatywne skutki zaśmiecania środowiska właśnie mam do wyrzucenia i pójdę do śmietniczka. Tam mamy to i to ja. To idę, wyrzucę śmieci, żeby nie zaśmiecać. O. Wrzuciłem, zamykam. Do tej toja zapukamy. Zapukamy do tej toja. Puk, puk, panie toj toj, jest pan tam? O, takie tutaj mamy zwierzątka. Budowa platformy widokowej w Cisnej, ale to przecież nie jesteśmy w Cisnej teraz.
Oczywiście, że nie jesteśmy w Cisnej, tylko w Cisowej. Ale cóż, brak okularów sprawia, że co nie doczytam, to dopowiem. Z platformy rozpościera się piękny widok, jak już powiedziałem, ale znajdują się tutaj również ciekawe informacje o tutejszej przyrodzie, o tym, co możemy obserwować na niebie. Jest tutaj zegar słoneczny, opis widzianych w oddali wzgórz. Jest to również miejsce odpoczynku i początek ścieżki przyrodniczej Dolina Cisowej.
Ptaki szponiaste Pogórza Przemyskiego. No, widzieliśmy takie tam na drzewach, także może to był któryś z nich. I taki piękny widok. O, tu jest zegar słoneczny. No to zobaczymy do tego to i to ja. O, faktycznie papier toaletowy, lustro. No nawet całkiem, całkiem, całkiem. Czyściutko, jak na taki parkingowy to i toj.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.